Pani starosto, zmieniła się sytuacja w Radzie Miasta Lubartów. Prawo i Sprawiedliwość weszło do koalicji razem ze Wspólnym Lubartowem. Proszę nam powiedzieć, na czym ta współpraca teraz będzie polegać?
Klub Prawa i Sprawiedliwości wszedł w koalicję z klubem Wspólny Lubartów, w mieście Lubartów. Zawiązaliśmy koalicję. W związku z tym mam nadzieję, że cały czas radni, tak jak pracowali dotychczas bez zawiązywania koalicji, wspierania, wspierali te inicjatywy radni Prawa i Sprawiedliwości, te, które były właściwe, ich zdaniem dobre dla mieszkańców miasta Lubartowa. Tak będzie teraz, tylko po prostu została ta koalicja zawiązana, bo widać było, że jednemu klubowi i drugiemu jest po prostu po drodze. Chcą pracować dla mieszkańców. Chcą zamiast kłótni i jakichś niepotrzebnych waśni po prostu spokojnie i normalnie współpracować. Sytuacja powiatu i miasta od półtora roku jest, bym powiedziała, unormowana, ponieważ nam się dobrze współpracowało z miastem, powiatowi, nie było żadnych waśni, nie było żadnych złośliwości, a wręcz przeciwnie, te sytuacje, kiedy mogliśmy uzgodnić coś wspólnie i zrobić wspólne przedsięwzięcie, jak na przykład zjazd dużych rodzin, udało nam się zrobić to w sposób bardzo dobry, podzielić zadania, finansowo się podzielić, jeżeli chodzi o pewne decyzje i działania. Natomiast teraz ta koalicja pokazała, że można także współpracować w ramach samego miasta, więc ta współpraca między miastem a powiatem zawsze była od półtora roku prawie już. Zawsze była dobra, a teraz mam nadzieję, że radni Prawa i Sprawiedliwości i miasta Wspólny Lubartów, Klubu Wspólny Lubartów będą współpracowali jeszcze lepiej. Realizujemy wiele przedsięwzięć tak naprawdę, powiat i miasto, budowa dróg, udzielamy różnych pozwoleń na budowę, przedsięwzięcia, jeżeli chodzi o promocję miasta, spotykamy się na różnych uroczystościach. Dlatego też ta współpraca istnieje i będzie istniała nadal dla dobra mieszkańców i takiego spokoju, normalności takiej.
Panie burmistrzu, zawiązała się nowa koalicja. Proszę nam powiedzieć, jakie będą korzyści tego nowego tworu, który w Urzędzie Miasta powstał.
Myślę, że same korzyści. Te korzyści może, mogliśmy już zobaczyć na przełomie ostatniego pół, półtora roku tak naprawdę. Mam tu na myśli współpracę między powiatem a miastem. Nie było koalicji formalnie zawiązanej, ale można było powiedzieć, że dogadywaliśmy się bez słów. Nie potrzebowaliśmy nic oprócz tego, że łączyły nas, nas wspólne cele, czyli nas, nasi mieszkańcy tak naprawdę. Zrealizowaliśmy wspaniałe przedsięwzięcie jak Zjazd Dużych Rodzin, który pokazał, że miasto i powiat może współpracować. I to było takie jakby początek naszej bardzo dobrej współpracy. Zresztą mieszkańcy to od razu zauważyli i gratulowali mi takiego podejścia, bo do tej pory miasto i powiat, te dwa ośrodki władzy samorządowej były kojarzone z kłótniami. Kłócili się starosta z burmistrzem, burmistrz ze starostą. Nie, nie było znaczenia, że były ważne sprawy dla naszych mieszkańców. Teraz jest inaczej. To mieszkańcy zauważyli, gratulowali, dziękowali, bo na tym to polega. Mieszkańcy potrzebowali spokoju i to jeden najważniejszy moim zdaniem aspekt tego porozumienia. Drugi, mamy wspólne cele programowe. Rozwój przedsiębiorczości, rozwój infrastruktury, pomoc społeczna, kwestia rozwoju sportu, więc to, co nasi mieszkańcy również oczekują. Chcą mieć drogi, chodniki, chcą mieć wspaniałe wydarzenia sportowe, wydarzenia kulturalne. Kolejny aspekt jest taki, że no, większość w Radzie Miasta, nie oszukujmy się, żeby realizować te przedsięwzięcia, no musimy mieć stabilną większość w Radzie Miasta. A jak dobrze wiemy, takiej większości nie było. A zbliżamy się do bardzo ważnych decyzji, do decyzji, które naprawdę rozwiną nasze miasto na lata. Więc bez udziału radnych z Prawa i Sprawiedliwości nie wyobrażam sobie, żeby takie decyzje nie były podejmowane. Z uwagi nawet na to, że pani starosta tutaj widzi rolę miasta jako jednego z kluczowych ośrodków, jeżeli chodzi o powiat lubartowski.
Ale proszę nam powiedzieć o zmianach personalnych, bo wiążą się z koalicją również zmiany personalne, pracownicze w Urzędzie Miasta.
Oczywiście, no, mam nowego zastępcę, którego serdecznie witam na pokładzie i od razu, od pierwszego dnia ta współpraca, można powiedzieć, jest bez jakichkolwiek słów. Doświadczony człowiek, doświadczony samorządowiec, wieloletni jakby radny gminy Lubartów. To też jest ważne, no bo nie oszukujmy, gmina okala jakby miasto i problemy gminy w jakimś sensie są problemami miasta, tak? Mieszkańcy mieszkają poza granicami miasta, dzieci uczą się w naszych szkołach, więc myślę, że tutaj będzie nieoceniona pomoc ze strony mojego nowego zastępcy.
Tadeusza Małyski. Dodatkowo ma coś, co myślę jest ważne dzisiaj. Ma też pogląd na to, jak funkcjonuje sprawnie działająca organizacja, czyli jest wieloletnim pracownikiem w przedsiębiorstwie, koncernie dużym, więc myślę, że połączenie tych dwóch elementów będzie tylko na plus.
A proszę nam powiedzieć, co się będzie działo teraz ze spółkami, czy tam też miejskimi, czy będą zmiany?
Panie redaktorze, powiem tak, no, y, powinniśmy się skupić tylko i wyłącznie na pracy dla mieszkańców. Y, na pewno jakieś kosmetyczne zmiany będą, no bo muszą być, y, bo zapewne pan Tadeusz ma swoje spojrzenie na funkcjonowanie czy to wydziałów, czy to tej części, która będzie jemu podlegała. I nie wykluczamy pewnych zmian, ale nie skupiamy się na nich. Najważniejsze jest dobro mieszkańców i to, co będziemy dla nich robili.